Witajcie, z tej strony Artur Kuk. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję, jak zrobić kotlety mielone.
Przygotowanie kotletów rozpoczynamy od tego, że czerstwą bułkę namaczamy w zimnej wodzie. Bułkę moczymy przez 15 minut. Rozpoczynamy przygotowanie kotletów mielonych. Mięso dodajemy do miski. Dodajemy sól, pieprz, cebulę i jajko. I namoczoną czerstwą bułkę odsączamy z nadmiaru wody i również przekładamy do naszej masy. Kolejny etap, zwilżoną dłonią bardzo dokładnie mieszamy masę. Kolejny etap, zwilżonymi dłońmi, jak już uformowaliśmy masę, to formujemy kotlety. Przekładamy na talerz. Taka procedura będzie trwała aż do końca, aż skończy się masa. Ok, teraz rozgrzewamy 2 łyżki oleju na średnim ogniu. Zobaczcie, teraz kiedy kotlety są gotowe, a tłuszcz nagrzany, kotlety mieszamy w bułce tartej. Jeszcze otrzepujemy z nadmiaru. Przenosimy na nagrzany tłuszcz. Smażymy 5 minut z jednej oraz z drugiej strony. Po 5 minutach kotlety przenosimy na drugą stronę. I smażymy kolejne 5 minut. Zobaczcie, po kolejnych 5 minutach kotlety są już usmażone. Przenosimy je na ręcznik papierowy, żeby odsączyć z nadmiaru tłuszczu. Ja będę smażył kolejną porcję, ale skoro schemat już znacie, to wiecie, że kotlety prezentują się w ten sposób i życzę Wam smacznego.
Moja ulubiona forma podania kotletów mielonych to forma podania z burakami oraz ziemniakami gotowanymi z wody. Tak też zrobiłem i tak to wygląda na talerzu. Życzę Wam smacznego.